As the 19th century dawned, most Protestant churches in America were bathed in the glow of optimism.
Wraz z nastaniem XIX wieku większość kościołów protestanckich w Ameryce zaczęła przejawiać wielki optymizm. Wielu ludzi wierzyło, że właśnie nadchodzi tysiącletni okres pokoju, ale nie wszyscy się z tym zgadzali.
Many people believed that a millennium of peace was about to begin, but not everybody agreed.
Były agnostyk imieniem William Miller zaproponował niepokojąco odmienną wizję.
A former agnostic named William Miller proposed a disturbingly different idea. Rather than a millennium of peace, he saw the world heading to a cataclysmic crisis, a catastrophic end to this present world and all that it contains.
Zamiast tysiącletniego pokoju dostrzegł on, że ludzkość zmierza ku katastrofalnemu kryzysowi oraz ku końcu obecnego świata i wszystkiego, co na nim jest.
Miller and his colleagues carefully examined Bible prophecy, using methods of interpretation that Bible scholars had used for centuries.
Miller i jego współpracownicy uważnie badali biblijne proroctwa, stosując metody interpretacyjne, jakich używali biblijni uczeni od wieków.
They came to the conclusion that Jesus Christ would return to earth in glory with a vast army of heavenly angels in 1844.
Doszli do wniosku, że Jezus Chrystus powróci na ziemię w chwale wraz z ogromną armią niebiańskich aniołów w 1844 roku. Tysiące ludzi mieszkających głównie w Nowej Anglii i w stanie Nowy Jork przyjęło ten pogląd.
Thousands of people concentrated mostly in New England and New York accepted this view. They joined William Miller and the others in preparing for the grand climax of history.
Przyłączyli się do Williama Millera, aby przygotować się na powtórne przyjście Chrystusa. To przekonanie jednoczyło ich ze sobą.
Belief in the second coming of Christ was the glue that held them together.
Nie martwili się ani o farmy, ani o interesy, ani o ich wyznania wiary czy tradycje religijne.
Nothing else was worth worrying about, not their farms or their businesses, not their individual creeds and traditions, and certainly not the question of which day was the true Sabbath.
I z pewnością nie martwili się o to, który dzień to prawdziwy szabat.
And this is where the Seventh-day Baptists come back into our story.
I w tym miejscu do naszej historii wracają baptyści dnia siódmego. Na początku lat 40.
During the early 1840s, Seventh-day Baptists had a new evangelistic emphasis to share the Sabbath with other Christian believers, particularly the Baptists who were not Sabbath keepers.
XIX wieku baptyści dnia siódmego dostali nowy impuls misyjny, aby głosić szabat wśród innych chrześcijan, szczególnie wśród baptystów, którzy nie zachowywali dnia siódmego.
And so they published a series of tracts, and they began to promote these and to take them from place to place, and their members would seek to influence those who were around them.
Opublikowali serię traktatów i promowali je, zanosząc z miejsca na miejsce. W ten sposób pragnęli wywrzeć wpływ na ludzi wokół nich. Ku swojemu rozczarowaniu stwierdzili, że nikt nie wydaje się być zainteresowany.
And they found, to their disappointment, that no one seemed interested.
Nikt nie chciał ich słuchać.
No one wanted to listen to them.
But near the little town of Washington, New Hampshire, a Seventh-day Baptist lady decided it was time to make someone listen.
Jednak w pobliżu małej miejscowości Washington w stanie New Hampshire pewna baptystka dnia siódmego postanowiła, że nadszedł czas, by ktoś naprawdę jej wysłuchał.
That lady was Rachel Oakes, and the someone who listened was Frederick Wheeler, a Millerite preacher.
Tą kobietą była Rachel Oakes, a tym, który jej wysłuchał, był Frederick Wheeler, kaznodzieja Millerytów.
Bracie Wheeler, dobrze, że przyszedłeś.
Now, give me your overcoat, and you can leave those muddy shoes right there by the door.
Podaj mi swój płaszcz, a tam obok drzwi możesz postawić te zabłocone buty.
Siostra Oakes, ciekaw jestem, dlaczego twoje zaproszenie było tak pilne.
Sister Oakes, I am curious as to why your invitation was so urgent.
Mam nadzieję, że to nie są żadne problemy z tobą lub twoją córką.
No serious problems with you or your daughter in your home, I hope?
Nic z tych rzeczy.
That sort. Now, come along into the sitting room.
Przejdźmy do pokoju gościnnego.
I'm most eager to speak with you.
Muszę z tobą porozmawiać.
Would you please put some tea on for us, dear?
Skarbie, czy mogłabyś przynieść nam herbatę?
Do sit right here.
Usiądź, proszę.
Now then, you and your family are well, I hope, even though you are away so much.
Mam nadzieję, że wszystko jest w porządku z tobą i twoją rodziną, mimo że często jesteś poza domem.
Yes, sister, the family is well.
Tak, z rodziną jest w porządku.
Anyway, there is not so much to do on the farm this year, since the Lord will be coming in just a few months.
Nie ma za dużo pracy na farmie w tym roku, gdyż pan przychodzi już za kilka miesięcy.
That may very well be, but all the same, we have to prepare for the future in case he does not return before another winter.
Byłoby wspaniale. Ale wszyscy musimy się tak samo przygotować na przyszłość, jeśli nie powróci przed następną zimą, nieprawdaż?
Wouldn't you agree?
Well, I suppose that possibility does exist, but
Myślę, że taka możliwość rzeczywiście
Now then,
I do believe...
istnieje, ale...
let me tell you why I appeared so agitated at services this Sunday past, and why I was so earnest about having this meeting with you.
Powiem ci, dlaczego byłam tak poruszona na ostatnim nabożeństwie w niedzielę oraz dlaczego pragnęłam spotkać się z tobą tak pilnie.
Do you recall your sermon before we shared the Lord's Supper?
Czy pamiętasz swoje kazanie, zanim spożyliśmy wieczerzę pańską?
Of course.
Oczywiście. To moje standardowe przesłanie na takie nabożeństwo.
It was my usual message for the communion service, the need for proper preparation so that we do not take the body and the blood of the Lord unworthily.
Należy się właściwie przygotować, abyśmy nie spożywali ciała i krwi pańskiej w sposób niegodny.
You assured us that if anyone is living in conscious disobedience with the divine commands, he is unfit to share the Lord's Supper.
Zapewniałeś nas, że jeśli ktoś żyje w świadomym nieposłuszeństwie względem przykazań Bożych, nie powinien przystępować do wieczerzy pańskiej.
I am flattered by your close attention, but surely you do not disagree with my sermon, do you?
Schlebia mi, że bacznie słuchałaś, ale chyba nie mówisz, że nie zgadzasz się z moim kazaniem, prawda?
Oh, to the contrary, I agree with it wholeheartedly.
Wręcz przeciwnie, zgadzam się całkowicie.
I agree with it even more than you do, I dare say.
Odważę się powiedzieć, że zgadzam się nawet bardziej niż ty.
Jak to?
How so?
I believe, as you do, that it is our Christian duty to obey the commandments from love toward our Savior.
Wierzę, że jest naszym chrześcijańskim obowiązkiem przestrzegać przykazań ze względu na miłość do naszego Zbawiciela.
But when I heard you speak those words beside the communion table, I could barely restrain myself from rising to my feet in objection.
Ale słysząc twoje słowa przy stole z chlebem i winem, ledwo mogłam powstrzymać się, aby wyrazić sprzeciw.
Just listen to this.
Posłuchaj tego.
Remember the Sabbath day to keep it holy.
Pamiętaj o dniu szabatu, aby go święcić. 6 dni będziesz pracować i wykonywać wszystkie swoje prace, ale siódmy dzień jest szabatem Pana, twego Boga.
6 days shalt thou labor and do all thy work, but the seventh day is the Sabbath of the Lord thy God.
Ależ oczywiście, dobrze znam ten werset.
Of course, I know the passage well.
Yet you yourself and your congregation are in disobedience to this very commandment.
Jednak ty i twoje zgromadzenie jesteście nieposłuszni temu przykazaniu.
Nieposłuszni?
Disobedience?
Jak będziesz mógł stanąć przed Zbawicielem, gdy powróci, skoro w tak oczywisty sposób ignorujesz jego wolę?
How can you bear to face your Savior at his coming while you ignore so clear a revelation of his will? He declared the seventh day to be his holy Sabbath.
On ogłosił siódmy dzień swoim świętym szabatem. Jak możesz być zadowolony z siebie, święcąc pierwszy dzień tygodnia?
How can you content yourself with observing the first day?
Ale siostro!
The first day, Elder Wheeler, which is Sunday, rather than the seventh day, which is Saturday.
Pierwszy dzień tygodnia, pastorze Wheeler, czyli niedzielę. Zamiast siódmego dnia tygodnia, którym jest sobota. Nie widzisz tego?
Don't you see?
Jako pasterz swojego stada jest twoim obowiązkiem, twoim przywilejem prowadzić swój zbór do właściwego zrozumienia pańskiego szabatu.
As the minister to your flock, it is your duty, your privilege, to lead your congregation to the proper understanding of the Lord's Sabbath.
I confess, I have never considered it in quite that light.
Przyznaję, że nigdy nie zastanawiałem się nad tym od tej strony.
Perhaps it is worthy of study.
Być może warto to zbadać. Być może byliśmy tak pochłonięci myślami, że Pan może przyjść w tym roku, że nie wzięliśmy pod uwagę innych ważnych kwestii.
Perhaps we have been so absorbed with the thought that the Lord may yet come this year that we have ignored other important issues.
Dokładnie.
To się musi stać przedmiotem rozważań i modlitw.
I must make this a matter of study and prayer.
That is all I ask.
Tylko o to cię proszę.
I feel certain that the truth will become as clear to you as it has to me.
Jestem pewna, że ta prawda stanie się dla ciebie tak samo oczywista, jak dla mnie. Dziękuję, moja droga.
Frederick Wheeler was deeply affected by what Rachel Oakes had said to him.
Frederick Wheeler był głęboko dotknięty tym, co powiedziała mu Rachel Oakes.
It caught his attention. And he took his Bible and he took those Sabbath tracts that the Seventh-day Baptist Church had published, and he began to study them earnestly and became convinced that the seventh day was the Sabbath of the Lord.
Wziął swoją Biblię i traktaty o szabacie, które opublikował Kościół Baptystów Dnia Siódmego. Rozpoczął szczere studium i przekonał się, że siódmy dzień tygodnia to szabat Pana.
Wheeler, along with all the Millerites, was deeply disappointed when Christ did not return during 1844.
Wheeler i inni Milleryci przeżyli głębokie rozczarowanie, kiedy Chrystus nie przyszedł w 1844 roku.
But he didn't lose faith in the Bible, even if he didn't understand it fully.
Jednak nie stracił wiary w Biblię, nawet jeśli nie rozumiał jej w pełni.
He continued to study the biblical basis of the Seventh-day Sabbath, and he soon found that others shared his interests.
Dalej studiował biblijne podstawy dla zachowywania szabatu i wkrótce zauważył, że inni podzielili jego przekonania. Na początku 1845 roku T.M.
Early in 1845, T.M. Preble wrote a tract in which he presented some very persuasive arguments in favor of the Seventh-day Sabbath.
Preble napisał traktat, w którym przedstawił kilka argumentów na korzyść szabatu dnia siódmego. Jedną z osób, która była zainteresowana jego lekturą, był Joseph Bates, emerytowany kapitan statku i zagorzały badacz Biblii.
One very interested reader was Joseph Bates, a retired sea captain and a fervent student of Scripture.
Joseph Bates przeczytał opracowanie T.M.
Joseph Bates read T.M. Preble's material on the Sabbath that he had published in February, March 1845.
Preble'a na temat szabatu wydane na przełomie lutego i marca 1845 roku.
And as he took his Bible and as he read that material, he was convinced that the seventh day was the Sabbath of the Lord.
Otworzył swoją Biblię i czytając to opracowanie, przekonał się, że siódmy dzień to szabat naszego Pana.
And as he continued to expand his understanding, he went on in the future to become the principal proponent of the Seventh-day Sabbath, which led ultimately to the beginning of the Seventh-day Adventist Church.
Poszerzając nadal swoje zrozumienie, stał się on później głównym zwolennikiem szabatu dnia siódmego, co doprowadziło ostatecznie do powstania Kościoła Adwentystów Dnia Siódmego. W czasie, gdy nauka o szabacie dnia siódmego zyskiwała popularność w Ameryce w połowie XIX wieku, przez Chiny przetoczyło się powstanie Taipingów.
While the Seventh-day Sabbath doctrine was gaining ground in America during the middle of the 19th century, the Taiping Revolution was sweeping across China. The peasants were rebelling against the ruling Manchu dynasty.
Chłopi zbuntowali się przeciwko dynastii mandżurskiej.
It all started with Hung Su-shuen, the ambitious son of a poor farmer.
Wszystko zaczęło się od Honka Shiukana, ambitnego syna biednego rolnika. Chciał stać się kimś, dlatego zainteresował się stanowiskiem w administracji państwowej.
He wanted to make something of himself, so he set his sights on a position with the civil service. But Hung repeatedly failed the civil service examination.
Jednak ciągle oblewał egzaminy. Niektórzy historycy uważają, że był on niesprawiedliwie traktowany z powodu uprzedzenia rządu wobec chłopów.
Some historians feel that he was treated unfairly because of the government's bias against the peasant class. One day, as Hung was leaving the examination site, a Chinese Christian convert handed him some pamphlets published by Protestant missionaries.
Pewnego dnia, gdy Hong opuszczał salę egzaminacyjną, pewien nawrócony chiński chrześcijanin wręczył mu kilka broszurek opublikowanych przez protestanckich misjonarzy.
He went home, put them on a shelf, and forgot about them.
Wrócił do domu, położył je na półkę i zapomniał o nich. Hong podjął kolejną próbę zdania egzaminu, ale ostateczna porażka doprowadziła go do rozstroju nerwowego oraz mrocznego i przygnębiającego okresu naznaczonego serią dziwnych snów.
Hung took another shot at passing the examination, but a final failure plunged him into a nervous breakdown, a dark and depressing period marked by a series of bizarre dreams.
Kim był ten starzec?
Who was the old man?
Co próbował mu przekazać?
What was he trying to tell him? The traditional Chinese would not attach any importance to dreams unless or until there was some clear connection to real life.
Chińska tradycja nie przywiązuje żadnej wagi do snów, o ile nie mają wyraźnych związków z prawdziwym życiem.
Hung could see no such connection, so the dreams left him somewhat puzzled.
Hong nie dostrzegał żadnych tego typu powiązań, więc jego sny wprawiły go w zakłopotanie.
And it was some time after that that a friend visited him after he'd had the visions and after he'd failed the exams and said, "Oh, I see you've got those tracts.
Jakiś czas po oblaniu egzaminów i otrzymaniu tych snów odwiedził go przyjaciel i powiedział: O, widzę, że masz te broszury, czyż nie są one fascynujące?
Those are fascinating, aren't they?"
Był to taki spontaniczny komentarz.
Some casual remark like that. And Hung said, "Well, I haven't actually looked at them."
Hong odparł: tak naprawdę to nie przeczytałem ich.
And the friend said, "Well, I think you should read them.
Na co przyjaciel odpowiedział: myślę, że powinieneś je przeczytać.
You'd find them really absorbing."
The tracts introduced Hung Shu-suen to the Bible and its revelation of the omnipotent God and his Son, Jesus Christ.
Te broszurki zaznajomiły Honga Xiukana z Biblią oraz jej opisami wszechmocnego Boga i jego Syna Jezusa Chrystusa. I nagle te sny nabrały sensu.
And suddenly the dreams made sense. The venerable old man he had seen was God.
Czcigodny starzec, którego widział, to Bóg. Hong zobaczył teraz całkiem inny świat niż ten, który znał z tradycji buddyjskiej.
Hung now saw the universe as drastically different from what he'd learned in the Buddhist tradition. Hung Shu-suen believed that the purpose of his life was to establish the Taiping Tianguo, the heavenly kingdom of great peace.
Hong Xiukan wierzył, że celem jego życia jest ustanowić Taiping Tianguo, czyli niebiańskie Królestwo Wielkiego Pokoju.
His religious zeal swept through the oppressed peasant class, inspiring the greatest revolutionary movement of the 19th century.
Jego religijny zapał ogarnął uciskaną klasę chłopów, wzbudzając największy ruch rewolucyjny XIX wieku. Hong i jego towarzysze wydali i dystrybuowali Biblię, a nawet wymagali, by ich żołnierze nauczyli się niektórych części na pamięć.
Hung and his followers published and distributed the Bible, and they even required their soldiers to commit portions of it to memory.
I think the most clearly Christian part of the Taiping movement was the high place they place on the Ten Commandments, because they have the 10 rules which were identical, to the Ten Commandments.
Myślę, że najbardziej chrześcijańską częścią powstania Taipingów było głębokie poszanowanie 10 przykazań, ponieważ posiadali oni 10 zasad, które były identyczne.
The Taiping leaders took the fourth commandment quite literally.
Przywódcy Taipingów traktowali czwarte przykazanie dosłownie.
They required the observance of the seventh day of the week as the Sabbath.
Wymagali zachowywania siódmego dnia tygodnia jako szabatu.
Since the traditional Chinese calendar had no 7-day week, they had to adapt their customary routine.
Ponieważ tradycyjny kalendarz chiński nie posiadał siedmiodniowego tygodnia, musieli obrać jakąś metodę. Każdego szóstego dnia tygodnia wywieszano flagę przypominającą ludziom o przygotowaniu się na nadchodzący święty dzień.
Every sixth day, a flag was raised to remind the people to prepare for the coming holy day.
The seventh day is the Heavenly Father's holy day.
Dzień siódmy jest świętym dniem niebiańskiego Ojca.
Therefore, our Heavenly Father ordered it to be the Sabbath day, and appointed it as the day for worship, as an eternal reminder to the people that true happiness is bestowed upon them through the grace of our Heavenly Father, that they should forever remember the Heavenly Father's kindness.
Dlatego nasz Pan, niebiański Ojciec, ustanowił go dniem szabatu i dniem świętym, jako wieczne przypominanie ludziom tego, że zostało im podarowane prawdziwe szczęście przez łaskę naszego niebiańskiego Ojca, aby pamiętali na wieki o Jego życzliwości.
Hong Xiuquan's efforts to set up the great kingdom of heavenly peace never really succeeded.
Wysiłki Honga Xiukana, aby ustanowić niebiańskie królestwo wiecznego pokoju, nigdy nie odniosły sukcesu. On i jego towarzysze wyzwolili około 40% całego imperium spod panowania Mandżurów, ale w końcu Wielka Brytania i inne potęgi Zachodu pomogły Mandżurom zdobyć przewagę.
Oh, he and his followers liberated about 40% of the empire from Manchu domination. But eventually the British and other Westerners helped the Manchus gain the upper hand.
W 1864 roku zmiażdżyli powstanie Honga Xiukana.
They crushed Hong Xiuquan's revolution in 1864.
Gdy trwały zaciekłe walki podczas powstania Taipingów w Chinach, odosobniony zakątek Ameryki Północnej przeżywał własną rewolucję.
During the very decades that saw the fierce battles of the Taiping movement in China, an isolated corner of North America was seeing its own revolution. The story is well known up and down Alaska's Kobuk River Valley and throughout the surrounding territory.
Historia ta jest dobrze znana na Alasce w okolicy doliny rzeki Kobuk.
Back in the mid-1800s, that area was home to Maniilaq, the Eskimo prophet.
W połowie XIX wieku żył tam Manilak, eskimoski prorok, którego historia była przekazywana z pokolenia w pokolenie.
His story has been passed down from generation to generation.
Once when Maniilaq was a boy, he was out there checking his snares.
Gdy Manilak był chłopcem, wyszedł, by sprawdzić zastawione przez siebie sidła.
He saw a good place to rest, so he went over and sat on a piece of driftwood.
Ujrzał dobre miejsce na odpoczynek, więc poszedł tam i usiadł na kawałku drewna.
And he heard a strange sound like
Nagle usłyszał dziwny dźwięk tatagik.
Tatagik to był ten odgłos.
It means father and son, father and son.
Oznacza to ojciec i syn.
He came many times to the same place and he heard the same sound again and again.
Przychodził wiele razy na to miejsce i zawsze słyszał ten sam głos.
And another word, Isrumiksukti, the source of intelligence, the source of thought.
I kolejne słowo, Isrumiksukti, źródło inteligencji i myśli. Ciągle to słyszał. Mówił wiele dziwnych rzeczy, więc
Again and again he heard that. He said many strange things, so people thought maybe this was a crazy man.
ludzie myśleli, że oszalał, ale on był mądry.
But he was wise, wiser than the Afatkuk, the shaman.
Mądrzejszy od szamana Afata Kuka. Czasami opowiadał o dziwnych białych ludziach, którzy przyjdą z zewnątrz.
Sometimes he told about strange people who come from outside with white color. And he said they will bring books, and the people will understand these books, and they will know about God.
Mówił, że przyniosą ze sobą książki, a ludzie zrozumieją, co jest w nich napisane i poznają Boga.
Mówił o łodziach, które pływają po niebie oraz ludziach pływających po wodzie łodziami bez wioseł.
He talked about boats flying in the sky, people going on the water with no paddles.
Dlatego mówiono, że jest szalony.
That's why they said he was crazy.
The shamans, I think they were afraid of him, or maybe jealous.
Sądzę, że szamani obawiali się go. Może byli zazdrośni?
He always broke their taboos.
Zawsze łamał ich zakazy. Pewnego dnia w Kotzebue dwóch z nich chciało się go pozbyć.
One time in Kotzebue, two of them wanted to do away with him. He told them, I could swallow up both of you.
Odpowiedział im, mógłbym połknąć was obu.
But of course he did not.
Oczywiście nie zrobił tego.
They tried to destroy his spirit while he was asleep, but the light in him was too bright.
Próbowali zniszczyć jego ducha, kiedy spał, ale światło w nim było zbyt jasne, nie mogli się do niego dobrać.
They could not get to him.
Inna sprawa, mówił o odpoczynku dnia siódmego.
Another thing, he talked about the seventh day resting.
He put up a pole in front of his camp every seventh day.
Każdego siódmego dnia stawiał maszt przed swoim namiotem i mówił, to jest ten dzień, w którym odpoczywam.
He said, this is the day I rest.
People said to him, "Why are you resting?
Ludzie zarzucali mu, dlaczego odpoczywasz?
You are just lazy, so you are not doing anything."
Po prostu się lenisz, nic nie robisz.
He told them he lived by the commandments of the grandfather.
Mówił im, że przestrzega przykazania dziadka.
Dziadka, to znaczy Boga. Tak. Nawet dziś, ponad 100 lat po jego śmierci, wpływ poselstwa Manilaka i jego przykład pozostaje wciąż żywy.
Even today, more than a century after his death, the impact of Maniilaq's message and example remain. Robert Mulluk, executive director of the Noorvik Native Community, lives and works in the Kobuk River Valley, Maniilaq's home ground.
Robert Mulluk, dyrektor Noorvik Native Community, mieszka i pracuje w dolinie rzeki Kobuk w ziemi Manilaka.
Manila went over there and made some predictions that in the future what the Eskimo people are going to do is that they'll have capabilities of flying in air in some kind of machine.
Manilak udał się tam i przepowiedział, że w przyszłości Eskimosi będą mogli latać w powietrzu w jakichś maszynach. Nie umiał tego określić, ale
He didn't know what it was, but he knew that would be just sitting there and flying in the air.
wiedział, że będziemy jedynie tam siedzieć i latać w powietrzu.
The other one was that he sat on a boat and told them that, he said, someday what you'll do is you'll be sitting on this boat right here without putting any effort, but you'll be moving real fast.
Kolejną rzeczą było to, że wsiadł do łodzi i powiedział: pewnego dnia będziecie siedzieć w takiej łodzi i bez żadnego wysiłku poruszać się bardzo szybko.
Besides predicting the future, Maniilaq was concerned about the everyday life of his people.
Oprócz przepowiadania przyszłości, Manilak martwił się o codzienne życie swoich współplemieńców.
Fearing the dark power of the shamans, these Eskimos lived under the various taboos that had become embedded in their culture.
Eskimosi obawiali się mrocznych mocy szamanów i żyli w oparciu o różne zakazy, które zostały utrwalone w ich kulturze.
Maniilaq saw that this made life unnecessarily difficult for them.
Manilak wiedział, że z tego powodu życie było dla nich niezwykle trudne.
He set out to weaken the shamans' influence by teaching the people that they could safely ignore the taboos.
Począł więc osłabiać wpływ szamanów, nauczając ludzi, że mogą spokojnie ignorować te zakazy.
And he didn't just talk. He set the example by publicly breaking the taboos himself.
On sam stał się przykładem dla innych, gdy je publicznie łamał.
Over and over again, he proved that there was a power greater than the shamans.
Ciągle udowadniał, że istnieje o wiele potężniejsza moc niż szamani.
When he confronted them, they knew that they were facing a superior force.
Kiedy stawiał im czoła, oni wiedzieli, że mają do czynienia z wyjątkową siłą.
Yet he was quick to say that his wisdom and protection came from above, from the one he called the grandfather.
Mówił, że jego mądrość i ochrona pochodzą z góry, od tego, którego nazywał dziadkiem.
It was the grandfather who gave him power over the shamans.
To właśnie dziadek dał mu moc nad szamanami.
It was the grandfather who showed him what was to come.
To on ukazał mu, co się stanie. To on pokazał mu, w jaki sposób ma nauczać ludzi, by żyli bez strachu.
It was the grandfather who told him how to teach his people to live without fear.
I to właśnie dziadek nauczył go odpoczynku siódmego dnia tygodnia.
And it was the grandfather who taught him about seventh-day resting.
Historia Manilaka jest jedną z wielu, gdzie ludzie dowiadywali się o Bogu i Jego sabacie bez czytania Biblii lub bez spotkania z misjonarzami.
Maniilaq's story is just one of many where people have learned about God and his Sabbath without ever reading a Bible or seeing a missionary. Another one comes to us from a remote corner of the South American rainforest.
Kolejna historia pochodzi z dalekiego zakątku lasu deszczowego w Ameryce Południowej.
About 100 years ago, a village chief named Aukwa had an amazing dream, a dream that changed his life.
Około 100 lat temu pewien wódz wioski o imieniu Aukła miał niesamowity sen, który zmienił jego życie.
Przybysz, który go odwiedził we śnie, powiedział mu o Bogu. Powiedział, w jaki sposób być zdrowym, jak być czystym, co należy jeść. Nauczył go pieśni i proroctw i powiedział mu również o szabacie. Przybysz, którego Ołkła nazywał Jaśniejący, powiedział mu również, by wypatrywał nauczyciela, który przyjdzie do jego wioski i przyniesie czarną książkę. W tej małej wiosce Paruima w zachodniej Gujanie żyją potomkowie Ołkły. Nadal pamiętają o jego śnie i o jaśniejącym przybyszu.
Wyglądał jak Bóg. Wierzyli, że Bóg rozmawia z nim, ponieważ w jego śnie ktoś z nim rozmawiał. Wierzą, że to był Bóg. Mówił im o szabacie, że sobota jest dniem świętym i że nie powinno się wykonywać żadnej pracy w tym dniu. Żadnej pracy, żadnej aktywności zawodowej, należy jedynie wielbić Boga. Owkwa mówił, nie idźcie łowić ryb, nie chodźcie na pole. Zostańmy i wspólnie oddawajmy chwałę Bogu w dzień szabatu.
W tamtych czasach ludzie używali węzłów na sznurze do określania tygodni i miesięcy. Każdego dnia rozwiązywali jeden węzeł aż do dnia szabatu. Tak więc wiedzieli, który dzień to sobota. Taki prymitywny tygodniowy kalendarz, ale jakże niezawodny, był nadal w użyciu jeszcze wiele lat później, kiedy pewien misjonarz dotarł do ich wioski. Miał ze sobą Biblię, czarną książkę, o której śnił Ołkła. To, co odkrył, było niezwykłe. W przeciwieństwie do typowych, prymitywnych ludzi z dżungli, mieszkańcy wioski byli czyści i zdrowi i wiernie zachowywali sobotę każdego tygodnia jako szabat. Ich potomkowie kontynuują ten zwyczaj po dziś dzień. Może was zaskoczyć to, że prawda o szabacie dnia siódmego zapuściła szczególnie głębokie korzenie w Afryce. Od przybycia pierwszych misjonarzy protestanckich w XVIII wieku powstały tam dziesiątki niezależnych kościołów. Nie powinno nas dziwić, że zachowywanie szabatu jest tam szeroko rozpowszechnione. Idea szabatu wyrażona jest w różnych językach i tradycjach Afryki. Plemię KwaZulu-Natal czciło Boga, którego pochodzenia nie można ustalić.
Czynili to w szczególnym dniu, w którym nie wykonywano żadnych prac.
And on this day, no manual labor was performed. People could not harvest their crops.
Ludzie nie mogli zbierać swoich plonów.
People were not allowed to do any kind of cultivation.
Nie wolno im było uprawiać roli.
The day was solely devoted to the worship of this God.
Ów dzień był poświęcony jedynie na wielbienie tego Boga. Tym dniem była sobota.
This day of worship was Saturday. The concept or the tradition of the seventh day Sabbath has always been pervasively ingrained in the Ashanti culture.
Tradycja szabatu dnia siódmego zawsze była zakorzeniona w kulturze Ashanti.
One needs to know that in almost every African culture,
W prawie każdej afrykańskiej kulturze religia lub idea Boga jest głęboko zakorzeniona.
religion or the concept of God is ingrained, is intertwined in it.
Są one ze sobą mocno splecione.
So the question, how far back is the Sabbath tradition, quite frankly, for an African or an Ashanti, is really a question that shouldn't be asked, because as far as they know, it has always been part of life as they know it.
Zatem pytanie, jak daleko sięga tradycja szabatu, to pytanie, które nie powinno być zadawane Afrykanom, ponieważ, o ile nam wiadomo, było to częścią naszego życia od zawsze.
Saturday in the Zulu language means the day of completion or the last day.
Sobota w języku Zulu oznacza dzień zakończenia lub dzień ostatni. Bardzo fascynującą rzeczą dla mnie jest to, że posiadali oni koncepcję szabatu na wiele lat wcześniej, zanim przybyli europejscy misjonarze.
And what I find very fascinating is that they had these concepts of the Sabbath long before the arrival of the European missionaries. The missionaries were the ones who brought Sunday worship.
To misjonarze przywieźli ze sobą święcenie niedzieli.
I mean, and up until that time, everyone knew God had only one day of worship, and it is Saturday.
Aż do tego czasu każdy wiedział, że Bóg posiada jeden wyjątkowy dzień sobotę. W Ameryce tradycja niedzieli jako dnia świętego była częścią życia religijnego przez wiele stuleci.
In America, the tradition of Sunday as a holy day has characterized religious life for centuries.
Z jednej strony właściwe zachowywanie tego dnia było wymogiem otrzymania Bożego błogosławieństwa.
On one hand, its proper observance has been seen as a requirement for God's blessings. On the other hand, some people felt that to ignore the holy day was to invite disaster.
Z drugiej strony niektórzy myśleli, że lekceważenie go ściągnie nieszczęście.
A decade or so before the Civil War began, a northern physician who was an abolitionist and who decided to take a tour of the South to see the conditions for himself and was inclined to see them with quite a jaundiced eye, found himself in New Orleans one Sunday.
Około 10 lat przed wybuchem wojny secesyjnej pewien lekarz z północy, abolicjonista, wybrał się w podróż na południe, by zobaczyć panujące tam warunki. Miał skłonność do patrzenia na żyjących tam ludzi z uprzedzeniem. Pewnej niedzieli znalazł się w Nowym Orleanie i był w szoku z powodu bezczeszczenia szabatu.
And he was shocked with the Sabbath desecration that he observed, the gambling, the prostituting, the general revelry of the day.
Ludzie uprawiali hazard, prostytucję i bawili się hucznie. Następnego dnia wybuchł tam ogromny pożar, co było dość powszechne w XIX wieku, i miasto zostało całkowicie zniszczone.
And the next day, a terrible destructive fire broke out, as was quite common in the 19th century. The city was laid to waste, and he wrote in his diary that he thought it was a just desert for breaking the Sabbath.
Napisał ono w swoim pamiętniku, że według niego była to sprawiedliwa zapłata za łamanie szabatu.
Times changed, and so did attitudes towards Sunday.
Czasy się zmieniły i postawa względem niedzieli również. Gdy przemysł stał się bardziej zmechanizowany, a kodeks pracy ograniczył tygodniową pracę, ludzie zaczęli rozkoszować się luksusem wolnego czasu.
As industry became more highly mechanized and labor laws limited the work week, folks began to taste the luxury of free time.
Sama niedziela była coraz bardziej kojarzona z wypoczynkiem, a to oznaczało kłopoty.
Sunday itself became associated more and more with leisure, and that meant trouble.
The problem was that the dollar mark was being put on Sunday through leisure and recreation.
Problem polegał na tym, że niedziela zaczęła być kojarzona z możliwością zarobku poprzez czas wolny i rekreację.
That is to say that professional-based
Wszystkie formy spędzania wolnego czasu, takie jak profesjonalny baseball, teatry i parki rozrywki, stały się dochodowe i wielu przedsiębiorców uczyniło z nich przedmiot zysku. W ten sposób szabat przynosił im zysk.
Dla wielu religijnych przywódców zeświecczenie niedzieli było olbrzymim krokiem w złym kierunku. Silne i wpływowe głosy apelowały o więcej ustaw ograniczających handel, a nawet działalność prywatną w niedzielę. Starania o ochronę niedzieli są kontynuowane również dziś i wspierane na przykład przez Lord's Day Alliance. Lord's Day Alliance wierzy, że idea szabatu lub dnia odpoczynku poprzedza wszystkie wspólnoty religijne, nawet judaizm. Panie Jones, mam do pana pytanie. Jak zareagowałby pan, gdybyśmy zmienili ten projekt na ustawę sobotnią z sobotą jako szabatem bez niedzieli? Podejrzewam, że zająłby pan zupełnie inne stanowisko. Wręcz przeciwnie, senatorze. Wszelkie ustawy, które próbują atakować sumienie, są ewidentnie niechrześcijańskie i ze swej natury niezgodne z konstytucją.